Piotr Sommer. Czym mógłby być? Wiersz musi być tym, czym jest. Nie powinien udawać poematu, ani zastępcy naczelnika powiatu, ani sklepowej, która ma okres. Nie powinien wyrażać ducha czasu, ani go nie wyrażać. Nie powinien być dokumentem, ani nim nie być. Od czasu do czasu mógłby zapytać. Powinien umieć sobie wyobrazić, czym mógłby być, gdyby nie to czy tamto. Czytał Adam Fidusiewicz. Wolne lektury kropka p l. Zostań naszym przyjacielem.